Osiedle Podłęże boryka się z poważnymi problemami, które od dłuższego czasu nie znajdują rozwiązania. Mieszkańcy zwracają uwagę na dwie główne kwestie, które należy pilnie poprawić. Niebezpieczne skrzyżowanie oraz brak działającego oświetlenia osiedlowego. Pierwsza sprawa dotyczy skrzyżowania uliczek, które stanowią dojazd do wnętrza osiedla. Jest to odcinek drogi szczególnie uciążliwy dla kierowców. Obowiązuje tam zasada prawej ręki, jednak poruszanie się w tym miejscu jest wyjątkowo trudne. Widoczność w kierunku istotnym dla działania wspomnianej zasady skutecznie zasłania rozrośnięty krzew.
To skrzyżowanie jest według przepisów ruchu drogowego skrzyżowaniem równorzędnym. Oczywiście wyjeżdżając z wewnątrz osiedla nie da się wjechać, obowiązuje oczywiście zasada prawej ręki, nie da się wjechać bezpiecznie na ulicę równoległą do ulicy Grunwaldzkiej, z tego względu, że w tym właśnie newralgicznym punkcie rosną krzaki, co ogranicza widoczność, no i zarazem bezpieczeństwo. Było bardzo dużo stłuczek tutaj w tym przypadku, nerwów. Uważam, że to powinien być problem rozwiązany, ewentualnie uregulowany ruch w tym miejscu, żeby ludzie byli zadowoleni.
Drugą poważną niedogodnością jest brak oświetlenia między blokami. Postawione latarnie nie działają, a w połączeniu z dużą ilością drzew sprawia to, że po zmroku całe osiedle tonie w ciemności.
Problem istnieje od 2 miesięcy, nierozwiązany.
Brak światła utrudnia poruszanie się pieszo, zwłaszcza w godzinach wieczornych. Problem pogarsza dodatkowo obecność dzików, które pojawiają się w tej okolicy i stanowią realne zagrożenie.
Wieczorami i starsi chodzą, i osoby niepełnosprawne się poruszają. I proszę sobie wyobrazić, że idzie taka pani o laseczce niepełnosprawna. W momencie spotkania się z dzikami, co ona ma robić? Ale gdyby było oświetlenie, no to byłoby widać, może by próbowała uniknąć, ale jeśli dzik podchodzi z zaskoczenia, no to to jest logiczne, nie? Że co ta pani ma zrobić? No, tak samo jest z dziećmi.
Mieszkańcy podkreślają, że wielokrotnie zgłaszali oba problemy, jednak komunikacja z odpowiednimi podmiotami ich zdaniem kompletnie nic nie wniosła.